Hej, kolenda, kolenda, narodził się Jezus tam. W tym obozie dla uchodźców, gdzie werbują zdrowych chłopców, narodził się Mesjasz Pan. Gwiazda mu zabłysła w noc, światło rozświetliło mrok. Światło, co pomaga płynąć ludziom w topielinie ginąć, gdy w barkę uderzy sztorm. I trzech mędrców przyszło też narodzonemu pokłonić się. Ich łódź do brzegu przybiła, gdy dziecina się rodziła, za życie dziękują wszyscy trzej. Pastuszkowie od swych trzód, co w obozie strzegą kóz, także poszli ku dziecinie złożyć pokłon tej rodzinie, może ojciec mleka kupi mu. Jaki los pisany jest, chyba jeden Bóg to wie. Bóg maluśki narodzony w obozie dla odrzuconych, on na pewno wszystko wie. Bóg maluśki narodzony w obozie dla odrzuconych, on na pewno wszystko wie.